Hej, witajcie, tutaj Mafi.pl, a to jest Let's Play Gothic 2. I tak, musieliśmy pokonać tych złych ludzi. A mam nowy łuk. Zrobię krótkie cięcie, bo muszę coś... Okej, już jestem. Cóż, pokonałem już trzech ludzi Sylwia. Powiem, że byli dosyć ciężcy. Proszę, to twój miecz.
Czas na... Co się... W porządku. Dobrze, mój jeśli o mnie chodzi, nie...
No. Rod jest spoko, bo on zawsze na ciebie zagłosuje. I idziemy do Jervisa, żeby oddać ten quest. Ilu jeszcze muszę pokonać?
Jeżeli pokonasz trzy, pokażesz, po czyjej jesteś stronie. Kogo wybierz? Mała rada. Nie chodzi o sprawdzian twojej odwagi.
Ilu ludzi Sylwia jest jeszcze nie mieście? Rod wygląda, jakby przytrafił mu się mały wypadek. Sentence próbował wydusić ze mnie trochę złota. To był niezbyt mądry pomysł. Fester postanowił, sam się należało. Poszedłem zobaczyć się z Raulem. Potrzebował kilku ciekaska.
Wystarczy, wystarczy. Jestem pod wrażeniem.
Tylko nie on, tylko nie on, tylko nie on. Fastem, fastem, fastem. Bennett.
Ej, ty! Nie... Dopóki nie będziesz jednym z nas, ten sekret. No i... Czekaj.
Chyba trochę strzał musimy wykupić. Okej. Tyle nam wystarczy. Mamy teraz 70 strzał. Okej, jest dobrze. Idziemy do Dara. Znowu ten autosaving, Boże.
A, przyniosłem ze sobą sporo najem, ale jakiś gnoje. Jestem prawie pewien. A niech to długa Zresztą nie masz. Najpierw pozwól, że sobie skręcę.
Dobra, i teraz jeśli chodzi o te bagieny.
Z pewnością.
Okej, i już mamy te pety. Mamy trochę kasy. <laughs> Jest super, jest autosaving.
Ale to nic. Sejwuj się, man. No, dobra. Zasejwowało się. Kogo my tu jeszcze mamy? Wilk jest, Jarvis jest. Nie, to są chyba wszyscy ludzie, jakich mamy zaliczyć do zostania najemnikami. Teraz idziemy do Torlofa, żeby oddać te zadanie.
Więc
Pomyśl. Wilk mówi, że Jarvis Cipher mówi, że musi... Chyba przekonałem. Sentenza nie będzie na ciebie głosował. Osylwił i uderzył bliżej. Reszta najemników. Większość z nich. W każdym razie wygrałeś. Musisz się jeszcze długo starać.
Cóż, co my tu jeszcze mamy? Do załatwienia. Widać, że jeszcze mamy jakiegoś questa. Kto tu jeszcze jest? Aha. Kord. Musimy Korda zobaczyć.
Masz problem z wilkami? Możesz do mnie przyjść?
Co?
Zawsze, kiedy przychodzi...
Nie jestem.
Tak?
Naucz mnie walczyć. Co z...
Wyglądasz mi raczej na kogoś. Potrafisz trzymać... To może broń W takim razie dwóch.
Nie jestem w tym. Z pewnością szybko się.
No cóż, przynajmniej nie jesteś zupełnie zielony. Mogę cię nauczyć.
Super, dobra. Naucz mnie walczyć. No. Czy on nas może nauczyć? Ja na razie nie chcę nauki miecza. Ups, sorry. Ups, sorry. Tak. Kogo my tu jeszcze mamy? Tam mamy tych nupów. Tutaj luknijmy jeszcze na kogoś. Może ktoś tutaj będzie. Nie. To są tylko ci te dwaj najemnicy. Dla mnie jest ok. Muszę się podrapać po uchu. No i po porządnym śnie czuję się wypoczęty, czyli jest super. Tak. No. <laughs> Już jest Torlof? O Jezus. Idzie Lee, idzie Torlof.
Jeśli udowodni... Co są pomyśl? Wilk Czar, Kort, Cifr, chyba sente, osy, luster, reszta, większy. W każdym razie wygrałeś. Musisz się jeszcze długo starać.
Jakie będą moje obowiązki?
A to obej... No więc?
Chyba wezmę te pieniądze.
Zdobędę te.
Dobrze. Słuchaj, Onar chce, żebyś...
Gdzie leży?
W północ, gdybyś się...
Okej, no to idziemy sobie do Sekoba. Wlać mu. Koniec piosenek. Pinan. Pinan. <laughs> Kanion. Właśnie, załatwimy te polne bestie, bo ja chcę trochę kasy zgarnąć. Dun, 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 dun. O Jezus. Jaki snajper. Ja nie wiem dlaczego, ale autosaving akurat jest, gdy... Ups. Trafiłem? <laughs> Trafiłem! A! Matko Boska, Matko Boska. Oh yeah! I'm God. Czyli na 3 strzały pada. Okej, zajmiemy się nią. Dziab. Dziab. No czemu nie działasz? Działaj! Działaj! Działaj szybciej! Ona mnie zabije! O Jezus! O Jezus, ale mi się gorąco zrobiło. O Boże. Czekajcie, muszę chwilę. O Jezus Maria. Głupie 25 sztuk złota, what? No nie, jajca nie róbcie ze mnie. Uff. O Jezus Maria. O Boże.
Ja się niedługo zasram. O, ten frajer. O, będziemy mieć toporek, fajnie.
Więc...
Jesteś tutaj zarządcą?
Zaraz, da... Jeżeli chcesz...
Zapomnij o tym. Nic ode mnie nie dostaniesz.
W takim... No cóż.
O, Jesus, nie, nie, autosaving, please. A, spoko, nie zabije nas. <gasps> Zabije nas! O Jezus! Jaki fuks! Man! O Jezus! O Jesus. Myślałem, że mnie nie zabije. O Jesus.
Próbuj tego ponownie.
Dun, dun, dun. Czyli jak widzicie, musimy wszystkich lać po drodze. Ponieważ już przechodziłem drogę najemnika, maga i paladyna, to wiem, co teraz będzie. Idziemy do Sekubo. Pum, pum.
Czego szukasz? Znajdź sobie pracę. Co? Wynoś!
Od...
Nie dostaniesz
O, dobra, dzięki za kaskę.
Nic tu nie ma.
No. Nawet mózgu. <laughs> Dan, dan, da, da, dan. Da, da, dan, da, da, dan. O lol. A. Siema, Sekob.
Już do... Nie!
Zapłać więc.
Ostatnio z
I jak widzicie, dostaliśmy podwójną kasę. <laughs> Nie dość, że go obrabowaliśmy, to do tego mamy jeszcze podwójną kasę. Tutaj jeszcze luknę, czy może nie ma tych mieszków. Ej no. Nie, nie ma. Mamy jakiś ten, coś do szybkości? O, jest, potek. Jezus, saving. Okej, szybko biegniemy, bo pada.
Tak? Musiałem go nakopać. Dobra.
Jakie są reguły?
Mówisz, Bill, Tor, Cip, Senten, Osy, Buster mówi, że reszta najemników, większość z nich, chociaż niektórzy sądzą, że zmuszenie farmera do zapłacenia czynszu to zbyt łatwe zadanie. Na mój głos możesz w i wygrałeś kilka dla najemników to większość najemników stoi za. Jeśli o mnie chodzi, możesz zaczynać od zera. Idź do Lee, on ci wyjaśni całą resztę.
Right, mate. Let's go. <laughs> Jestem gotowy.
Tak.
Bardzo, co sądzą o tobie pozostali.
Większość.
W takim razie, ale wynagrodzenie musisz sam sobie.
<laughs> Ej, utknąłem. Szafa mnie... Hankę kartony, a mnie szafa. <laughs> Lol.
Kto cię tu unika? Co robisz na mojej...
Chciałbym kupić owce. <laughs>
Już to on jest za... Ale żadnego obijania się. Wszystkie pozostaje nam tylko... Zastanów. Niech no pomyśl. 50 sztuk. Coś tam mówił.
Nie podoba się, możesz zawsze poprawić. Tak czy inaczej więcej nie
Okej.
Wierzyć.
Jesteśmy u najemników.
Rozmawia.
Tak.
Next.
Mam już. I tak chciałem. To proste. Znam.
No. No to będziemy kończyć, bo tutaj już, jak widzicie, jesteśmy najemnikami. I tak. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, nie hejtujcie, polecajcie i w ogóle wszystko, co jest dobre dla filmików na YouTube. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!